Podczas sesji Rady Miasta Gdańska w dniu 16 sierpnia 2023 roku została uchwalona rezolucja w sprawie utworzenia na terenie miasta Gdańska dostępnego przez 24 godziny na dobę punktu profilaktyki intymnej zapewniającego dostęp do lekarzy bez klauzuli sumienia. Fakt ten stał się przyczynkiem do zorganizowania w dniu 27 września tego roku przez Oddział Gdański Stowarzyszenia Civitas Christiana i Oddział Pomorski Katolickiego Stowarzyszenia Dziennikarzy debaty na temat klauzuli sumienia. Odbyła się ona w Galerii Mariackiej w Gdańsku, a uczestnikami jej byli przedstawiciele środowisk lekarskich, prawniczych i medialnych. W filmowych materiałach przedstawimy opinie kolejnych prelegentów.
Proszę Państwa, poproszono mnie o to, żeby zebrać informacje obiektywne o klauzuli sumienia, na jakim jesteśmy etapie, co, że tak powiem, decyduje w tej chwili, jakie przesłanki, że ta klauzula sumienia no, jest możliwa do wyegzekwowania. Samo określenie klauzula to warunek zastrzeżenia w umowie, w układzie, w traktacie. Klauzula wykonalności to oczywiście nakaz wykonania wyroku sądowego. Natomiast klauzula sumienia to inaczej prawo do skorzystania z nałożonego, ze sprzeciwu sumienia polega na możliwości odmowy wykonania nałożonego prawnie obowiązku, jeżeli osoba, na której obowiązek ten spoczywa, kwalifikuje to działanie jako moralnie niegodziwe. A zatem usprawiedliwia odmowę wykonania świadczeń przez lekarza, pielęgniarkę, położną czy farmaceutę ze względu na przekonania. Klauzula sumienia nie jest jednak instytucją zagwarantowaną tylko dla osób wykonujących zawody medyczne. Jest to wolność przysługująca każdemu człowiekowi ze względu na jego przyrodzoną godność, dignity. Wolność sumienia lekarza czy przedstawiciela innych zawodów medycznych może wejść w konflikt z wolnością i prawami innych osób i często zresztą wchodzi. Dotyczy to przede wszystkim pacjentów i ich rodzin. Wolność sumienia jest jednak szczególnie chroniona. Jej ochrona nie wymaga uzasadnienia, przeciwnie, uzasadnienia normatywnego i aksjologicznego wymagają próby ograniczenia postępowania w zgodzie z własnym sumieniem. Zarówno w wymiarze praw człowieka, jak i systemu norm i wartości konstytucyjnych, wolność sumienia powiązana z nią integralnie klauzula sumienia znajdują się poza jurysdykcją państwa. Sumienie jest wartością pierwotną i dla jej istnienia nie jest potrzebna decyzja władzy państwowej. Sumienie lekarza w państwie prawa nie może być w żaden sposób ograniczone. Jedynym ograniczeniem, które może wymusić nieskorzystanie z klauzuli sumienia, jest zagrożenie życia bądź zdrowia pacjenta. Jakie są podstawy prawne? No przede wszystkim ustawa zasadnicza w artykule 30, 31, 53 porusza te zagadnienia. I może ja pozwolę sobie przytoczyć tutaj dosłownie. Przyrodzona, niezbywalna godność człowieka stanowi źródło wolności i praw człowieka i obywatela. Jest ona nienaruszalna, a jej poszanowanie i ochrona jest obowiązkiem władz publicznych. Każdemu zapewnia się wolność sumienia i religii. Wolność religii obejmuje wolność wyznawania lub przyjmowania religii według własnego wyboru oraz uzewnętrznienia indywidualnie lub z innymi, publicznie lub prywatnie swojej religii przez uprawianie kultu, modlitwę, uczestniczenie w obrzędach, praktykowanie i nauczanie. To był artykuł 53. Natomiast artykuł 31 mówi, że wolność człowieka podlega ochronie prawnej, a każdy jest obowiązany szanować wolności i prawa innych. Nikogo nie wolno zmuszać do czynienia tego, czego prawo mu nie nakazuje. Z informacjami o prawie do wolności sumienia spotykamy się również w dokumentach o charakterze międzynarodowym. Tutaj warto przywołać, zwłaszcza w tym gronie, Powszechną Deklarację Praw Człowieka, która została uchwalona w Paryżu jeszcze 10 grudnia 1948 roku. Był to pierwszy dokument zawierający katalog podstawowych praw wolności przysługujących wszystkim ludziom. W artykule 18 deklaracji czytamy: każdy człowiek ma prawo wolności myśli, sumienia i wyznania. Prawo to obejmuje swobodę zmiany wyznania lub wiary oraz swobodę głoszenia swego wyznania lub wiary lub bądź indywidualnie, bądź wespół z innymi ludźmi, publicznie i prywatnie, przez nauczanie, praktykowanie, uprawianie kultu i przestrzeganie obyczajów. Ten dokument, że tak osiągnął rekordową ilość tłumaczeń, bowiem przekroczył 100. To jest, zdaje się, rekord Guinnessa, jeśli chodzi o akty prawne. Kolejne Akty prawne o charakterze międzynarodowym, które w podobnych słowach traktują o prawie wolności sumienia i religii. Jest Konwencja o ochronie praw człowieka i podstawowych wolności, także Karta Praw Podstawowych Unii Europejskiej, to jest bardzo istotne, z 1 grudnia 2009 roku. I tutaj może zacytuję artykuł: każdy ma prawo do wolności myśli, sumienia i religii i uznaje się prawo do odmowy działania sprzecznego z własnym sumieniem zgodnie z ustawami krajowymi regulującymi korzystanie z tego prawa. Należy również wspomnieć, że dość niespodziewanie dla nas wszystkich, ale również Zgromadzenie Parlamentarne Rady Europy w rezolucji z 2010 roku wypowiedziało się w sprawie prawa do sprzeciwu sumienia w ramach legalnej opieki medycznej. Wracając do przepisów krajowych, na możliwość zastosowania klauzuli sumienia pozwala polskim lekarzom Kodeks Etyki Lekarskiej oraz istotnie znowelizowana ustawa o zawodzie. Kodeks Etyki Lekarskiej w artykule 4 precyzuje: dla wypełnienia swoich zadań lekarz powinien zachować swobodę działań zawodowych zgodnie ze swoim sumieniem i współczesną wiedzą medyczną. W znowelizowanej w 2020 roku ustawie o zawodzie lekarza i lekarza dentysty zmieniono treść dwóch artykułów, 30 i 39, których zgodność z konstytucją przedstawiciele samorządu lekarskiego kwestionowali od dawna. Podstawą zmian legislacyjnych stał się wyrok Trybunału Konstytucyjnego z 7 października 2015 roku. Trybunał stwierdził wtedy niezgodność z konstytucją ciążący na lekarzach tak zwany obowiązek informacyjny, polegający na informowaniu o osobie lub miejscu wykonania świadczenia, którego odmówił lekarz powołujący się na konstytucyjne prawo do sprzeciwu sumienia. Jeżeli uznajemy, że lekarz ze względu na wyznawany system wartości może odmówić określonego świadczenia, to nie można jednocześnie go zmuszać, by stał się istotnym ogniwem w jego uzyskaniu. Wręcz schizofreniczną sytuację powodował instrumentalny nakaz w artykule 39 ustawy o zawodzie nakładający na lekarza obowiązek zbierania informacji o lekarzach i podmiotach leczniczych udzielających świadczenia, które sam uznaje za niegodziwe.
W swym orzeczeniu, w swym wyroku Trybunał orzekł także, że niezgodny z konstytucją jest zakaz korzystania przez lekarza z klauzuli sumienia w innych sytuacjach niecierpiących zwłoki. Tutaj chciałbym się na chwilę zatrzymać, dlatego że ten fragment, ten pasus z artykułu 30 ustawy o zawodzie był traktowany jako obligowanie lekarza poza klauzulą sumienia do na przykład wypisania leków antykoncepcyjnych czy, prawda, innych, których, że tak powiem, których nie akceptował, natomiast no, spełniały one kryteria nagłości. No, tak wypowiadała się zresztą profesor Zielińska z Uniwersytetu Warszawskiego, że jest to obowiązek lekarza w świetle tego zapisu. I tutaj Trybunał Konstytucyjny wskazał na niedokładne określenie tego przypadku niecierpiącego zwłoki. Wskazał na to, że należałoby ten dookreślić, natomiast ustawodawca zrezygnował w ogóle z tego i został ten fragment artykułu został wykreślony. Także zrezygnował z dookreślania tego sformułowania. Tu należy wskazać, że Sejm również zajął się artykułem 39. Ze względu na charakter wyroku, tak zwany wyrok zakresowy, zmianie nie uległo brzmienie artykułu 39, lecz jedynie jego treść normatywna. Sejm zniósł konieczność uzasadnienia w dokumentacji medycznej samego faktu powołania się na sprzeciw sumienia przez lekarza, który to obowiązek Trybunał Konstytucyjny uznał za zgodny z ustawą zasadniczą, choć przyznał, że może budzić wątpliwości. Nowelizacja doprecyzowała także eksperymentowanie badawcze na dziecku poczętym. Sejm nie uwzględnił Ustanawiając te bardzo istotne zmiany w ustawie o zawodzie lekarza, poprawki Senatu, która ponownie niekonstytucyjny obowiązek informacyjny nakładała na podmioty lecznicze, czyli głównie na dyrektorów szpitali. Jej wejście w życie oznaczałoby, że osoby na przykład sprzeciwiające się aborcji de facto nie mogłyby pełnić funkcji kierowniczych w zakładach leczniczych. Przypomina to głośną sprawę zwolnienia profesora Bogdana Chazana z funkcji dyrektora Szpitala Specjalistycznego imieniem Świętej Rodziny w Warszawie w 2014 roku w związku z odmową wykonania aborcji eugenicznej. Naruszająca konstytucję poprawka ograniczała korzystanie z wolności sumienia nie tylko przez dyrektora publicznego szpitala czy przychodni, ale także przez każdą inną osobę kierującą dowolnym podmiotem leczniczym, w tym prowadzonym przez kościoły i inne związki wyznaniowe oraz przez lekarzy prowadzących prywatne gabinety. Ponadto zgodnie z ustawą jedną z form wykonania zawodu lekarza jest kierowanie podmiotem leczniczym. Przyjęcie tych poprawek doprowadziłoby do podziału medyków na dwie grupy, z których jedna mogłaby korzystać z konstytucyjnej wolności sumienia w pełnym zakresie, byliby to lekarze udzielający porad medycznych, a wobec drugiej byłoby to wyraźnie ograniczone. Taka sytuacja naruszałaby konstytucyjną zasadę równości. Tu należy także przypomnieć, że w toku prac legislacyjnych Naczelna Rada Lekarska zwracała uwagę, że realizacja obowiązku informacyjnego przez podmioty lecznicze jest niezwykle trudna do wykonania, bo nie istnieje żaden mechanizm prawny, który zezwalałby im na gromadzenie danych o lekarzach nie zgłaszających sprzeciwu sumienia wobec konkretnego świadczenia lub o zakładach leczniczych, które z nimi współpracują. Kończąc to zagadnienie, chciałbym odczytać, jaka jest aktualnie treść ustawy o zawodzie, umożliwiająca korzystanie z klauzuli sumienia. Pierwszy to jest artykuł 30. To jest, lekarz ma obowiązek w dalszym ciągu udzielać pomocy lekarskiej w każdym przypadku, gdy zwłoka w jej udzielaniu mogłaby spowodować niebezpieczeństwo utraty życia, ciężkiego uszkodzenia ciała lub ciężkiego rozstroju zdrowia i tak jak powiedziałem, wykreślono pasus oraz w innych przypadkach niecierpiących zwłoki. Artykuł 39. Lekarz może powstrzymać się od wykonania świadczeń zdrowotnych niezgodnych z jego sumieniem, z wyjątkiem przypadku, O którym mowa właśnie w tym poprzednim artykule, artykule 30, z tym, że ma obowiązek odnotować ten fakt w dokumentacji medycznej. Ponadto lekarz wykonujący swój zawód na podstawie stosunku pracy lub w ramach służby ma ponadto obowiązek uprzedniego powiadomienia na piśmie przełożonego. Z aktualiów wiemy, że 15 czerwca klub Lewicy podjął inicjatywę ustawodawczą mającą na celu usunięcie klauzuli sumienia. W pełni świadom, prawda, jaki jest w tej chwili stan prawny, prawda, i jak traktuje się klauzulę sumienia w Europie. Może będzie jeszcze możliwość.
Dziękuję, panie doktorze, za wypowiedź. To myślę, że to będzie jeszcze w trakcie naszej rozmowy czas na to, aby te rzeczy uzupełnić i powrócić.
Tak jest.